Trzecia edycja targów Home Design i trzecia edycja targów Garden Expo po raz pierwszy razem. Cieszymy się, że udało się zorganizować tak duże wydarzenie w tych właściwie ciężkich czasach. Mamy sporo odwiedzających, prawie stu wystawców, zarówno ze strefy Home Design, jak i ze strefy Garden Expo. Cieszymy się, że wystawcy nam zaufali i tak licznie odwiedzili G dwa A Arena również w tym roku. Przygotowaliśmy masę atrakcji zarówno dla dorosłych, jak i dla dzieci. Warsztaty z projektowania, aranżacji ogrodu czy tworzenie budki dla ptaków dla dzieci. To tylko część z warsztatów, które przygotowaliśmy. W tym roku nowość, konferencja online. Możemy zobaczyć to, co dzieje się w arenie zarówno w internecie, jak i tutaj u nas na miejscu.
Dla nas to wystawienie na targach jest czymś, może nie nazwałbym tego obowiązkowym, ale widzimy w tym duży potencjał. I jeżeli przeprowadzimy analizę naszych klientów, jak ich, skąd ich pozyskaliśmy, gdzie się zobaczyliśmy, rzeczywiście co targi tych klientów, którzy gdzieś tam pozytywnie, to, to nasz taki cały proces sprzedaży został zrealizowany, jest ich dużo.
Powiedzmy sytuacja, która zaistniała, jeśli chodzi o COVID, można powiedzieć, wpłynęła korzystnie na branżę ogrodniczą, no bo jednak wszyscy chcieli, powiedzmy, zagospodarować czas, który musieli spędzić w domu, więc zadbali bardziej o, o ogródki.
Każde targi, mimo tej sytuacji, która teraz nastała, i tak są super ekstra możliwość pokazania się. Zawsze zaprocentuje, choćby nawet za pół roku, za rok, więc zawsze chętnie bierzemy udział.
Targi dla nas są przede wszystkim takim miejscem, gdzie możemy się pokazać osobom, które może w tej chwili nie szukają, a ktoś szuka z rodziny. Wydaje mi się, że to jest w tym kierunku, jako promocja naszej firmy.
Ludzie generalnie cały czas no, urządzają domy, a z racji tego, że my jednak coraz więcej robimy takich rzeczy do wnętrz, jak, jak jakieś zaczynamy wchodzić w meble, nie meble, trochę schodów, barierek, to, to jest co robić.
U nas, powiem szczerze, jest większe zainteresowanie. Wydaje mi się, że jest to spowodowane tym, że niektóre osoby miały dużo więcej czasu na to, żeby poszukać po prostu mebla do swojego domu. Także zdecydowanie dużo większe zainteresowanie.
Jesień daje nam no, coś niesamowitego, bo mamy bardzo dużo materiału takiego dostępnego, szeroko dostępnego. Każda promocja kwiatów jest bardzo dobra i jest wskazana. Jest tutaj piękne miejsce, no wiadomo, czas mamy taki, a nie inny. To, co, co, co się gwałtownie zatrzymało, no to nie ruszy tak z kopyta, tylko musi po prostu powoli ruszać do przodu.
No, na, na konferencji jest bardzo dużo ciekawych informacji. Przede wszystkim mamy ciekawych gości. Chcieliśmy zrobić tą konferencję w miarę lekką, łatwą i przyjemną. Oprócz bardzo ważnych tematów, jak na przykład teraz panel dyskusyjny był poświęcony edukacji florystycznej, to chcielibyśmy pokazać takiemu zwykłemu zjadaczowi chleba, że należy się pochylić nad rośliną, należy ją dotknąć, należy ułożyć ją w piękny bukiet i wtedy jesteśmy częścią przyrody i czujemy się wtedy lepiej.